Ty, no i założyłem to konto na tym YouTubie. Tylko co ja tu nagrywać mam? Kiedyś to był YouTube od słuchania muzyki. A teraz mi tu szwagier mówi, że tu jakieś influencerstwo, że się filmiki nagrywa, później do Fame M M A biorą. No to mówię, założę. Z Najmanem bym się spróbował. Tylko co ja nagrywać mam, kurde. Zwykły chłopak jestem, brudny wiecznie, w roboczych ciuchach. Po drabinach sobie latam, innych rusztowaniach. Co ja mam ci pokazywać, co jak się robi? Żebyś później sam próbował, a później będziesz dzwonił, żeby poprawiać. Czy mam drzeć się do telefonu jak ten napakowany dziki? Czy jakieś inne dziwne akcje robić? Nie wiem, no weź ty mi może pomóż. Co by, co by ci tu pokazać? Jakieś wpadki, jakieś fajnie B H P jak się stosuje na budowach. Nie wiem, nie wiem, co, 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 co ci pokazać mam.